Czy spodziewała się Pani, że komentarz dotyczący Roksany Węgiel aż tak bardzo się rozniesie i no, tyle zamieszania, delikatnie mówiąc, wprowadzi w polskie media i nie tylko?
Tak, podobno nawet prezydent zalajkował Roksanę, a nie mnie. No cóż, <laughs> muszę się pogodzić z tą porażką.
Ale tak zupełnie serio, czy na przykład żałowała Pani tych słów, czy nie ma Pani czegoś takiego w sobie? Czy może raczej to poszło na przykład w drugą stronę, że była Pani z siebie dumna, że nie boi się mówić też pewnych nie zawsze wygodnych rzeczy, być może zdaniem niektórych.
Czy dumna? To za duże słowo akurat w kontekście takiego komentarzyka. Natomiast użyła pani innego określenia, które jest moją największą, najważniejszą cechą. A to jest to, że jestem odważna. Ja się nie boję.
Ale to na przykład w moim odczuciu jest bardzo dobra cecha. Natomiast też znam osoby, które w różnych branżach boją się wyrażać swojego zdania, bo nigdy nie wiedzą, co na przykład wydarzy się potem, gdy będą szczerzy. Jak z tym walczyć?
Ja uważam, że odwaga to jest podstawowa cecha, która pozwala mówić prawdę. Ale uwaga, uwaga, nie każdą prawdę można mówić. O tym z kolei mówi grzeczność. Pewnych prawd nie wypada po prostu powiedzieć komuś wprost.